Cześć, w tym filmie powiem Ci, jak zwiększyć ilość usług premium, powłok i folii PPF i przedstawić konkretną strategię marketingową dla właścicieli studiów detailingu. Dla tych, którzy nie wiedzą, ja nazywam się Igor Taranek i na co dzień pomagam rozwijać studia detailingu, tworząc dla nich system pozyskiwania klientów oparty na płatnych reklamach. Współpracowałem już z ponad 40 studiami detailingu w całej Polsce i wspomniałem o tym, żebyś wiedział, że wiem, o czym mówię. Więc zacznijmy od diagnozy wyzwań dla rozwiniętych studiów detailingu. Typowe wyzwania właśnie studiów z usługami premium to nieprzewidywalny napływ klientów premium, czyli po prostu jeden miesiąc jest lepszy, jeden miesiąc jest gorszy. Sezonowość, jest mocne lato, a słaba zima, czyli po prostu lato masz więcej klientów, zimą masz mniej tych klientów. Zbyt duże uzależnienie od poleceń, czyli po prostu Twój system pozyskiwania klientów to są polecenia. Jeśli tych klientów z poleceń jest mniej, to po prostu nie masz co robić. Kolejna rzecz to brak systematycznego systemu pozyskiwania klientów premium, czyli nie masz alternatywy dla tych poleceń. Polegasz tylko właśnie na tych poleceniach, nie masz żadnego alternatywnego źródła klientów, którzy do Ciebie przychodzą i rozmycie między usługami standardowymi a premium. Czyli robisz trochę usług takich jak mycia, takie pranie tapicerek i usługi premium. Nie jesteś stricte nastawiony właśnie na to albo na to. Tak, czyli tutaj największy problem to jest właśnie brak systematycznego podejścia do skalowania liczby klientów premium i zbyt duże poleganie na organicznym wzroście, czyli właśnie content na social mediach i polecenia. To jest właśnie organiczny wzrost. Żeby to zmienić, musisz wyspecjalizować markę Twojego studia i Twoją ofertę pod klientów premium, czyli pod klientów właśnie na powłoki i folii PPF. Takie elementy wyspecjalizowanej tożsamości studia to jest pozycjonowanie właśnie takiej ekskluzywności Twojego studia, odejście od komunikacji dla wszystkich, czyli tutaj nie komunikujemy już treści na Twoich social mediach na przykład albo w reklamach, że pierzesz tapicerki albo czyścisz wnętrza tanio, bo to jest komunikacja, która właśnie zniechęca też klientów premium. Tutaj podkreślamy specjalizację w konkretnych usługach premium, czyli jeśli chcesz robić więcej powłok, podkreślasz bardziej, że robisz te powłoki na co dzień. Jeśli chcesz robić więcej folii, to podkreślasz, że właśnie robisz więcej folii na co dzień. To jest bardzo ważne. Odchodzimy od tego, że właśnie mówisz, że robisz właśnie prania, czyszczenia, powłoki, folie, wszystko naraz. Podkreślasz właśnie Twoją specjalizację w usługach, na które chcesz pozyskiwać więcej klientów, czyli właśnie na powłoki i folie. Musisz też budować Twój autorytet. Tutaj robimy rozwój kontentu specjalistycznego, czyli kontentu, który przyciąga idealnego klienta. Wrzucasz właśnie case studies najlepszych realizacji, czyli właśnie jeśli oklejałeś jakiś fajny samochód full body PPF, wrzucasz to, opisujesz całą właśnie realizację, co zrobiliście od początku, od przyjęcia samochodu do końca i wrzucasz właśnie efekt końcowy. Dajesz darmowe materiały edukacyjne dla klientów premium, czyli powiedzmy taki poradnik, jak na przykład dbać o folię PPF, jak dbać o powłokę i wrzucasz to właśnie za darmo na swoje social media dla Twoich klientów. Kolejną rzeczą jest podkreślanie wyjątkowości, czyli tutaj komunikujesz limitowaną liczbę miejsc miesięcznie, czyli na przykład jeśli masz 10 miejsc w ciągu miesiąca, już zapełniłeś 5, to komunikujesz w social mediach, że masz tylko 5 miejsc na aplikację powłoki. Masz na przykład ekskluzywny program i oferty dla stałych klientów. Czyli przykładowo, jeśli chcesz odejść od mycia samochodów, To oferujesz mycie samochodów tylko dla klientów, którzy wykonali u Ciebie usługę premium. Czyli właśnie, jeśli klient zrobił u Ciebie powłokę, to tylko wtedy może umyć u Ciebie samochód. Już innych na przykład klientów na mycie nie przyjmujesz. Kolejna rzecz to jest zaawansowane targetowanie i tekst w reklamach, które właśnie puszczasz. Czyli warto tutaj targetować klientów najwyższego segmentu. Właściciele najnowszych samochodów, osoby, które mogą sobie po prostu pozwolić na full body PPF albo powłokę ceramiczną. To jest właśnie idealny klient, do którego chcesz docierać, jeśli chcesz właśnie robić jak najwięcej usług premium. Też właśnie przekaz w reklamach musi trafiać do tego idealnego klienta. Czyli tutaj musisz komunikować ekskluzywność, tak jak właśnie wcześniej wspomniałem, usługa dostępna tylko dla X liczby klientów miesięcznie, prestiż, czyli na przykład jeśli masz jakąś fajną markę powłok albo fajną markę folii, wspominasz o tym po prostu w tych reklamach. Musisz to komunikować, że jako właśnie jedyni w Polsce stosujesz tą markę, stosujecie tą markę, stosujecie tą markę folii albo powłok. Albo na przykład taki indywidualizm, czyli właśnie masz dedykowanego specjalistę jako klient właśnie przypisanego do Twojego pojazdu. Nawet jeśli tym specjalistą jesteś Ty jako właściciel i działasz samemu. To też warto to komunikować, buduje to właśnie większy prestiż Twojego studia. Tak, teraz tutaj powiem Ci o skutecznym systemie pozyskiwania klientów premium przez płatne reklamy, konkretnie jak to skonstruować. Więc na ten moment ja rekomenduję model dwuetapowego pozyskiwania klienta premium. Czyli tutaj zaczynamy od kampanii reklamowych, które są na formularz z leadami, na lead, na kontakty. Potem dzwonimy do takiego leada, mamy rozmowę kwalifikacyjną, która kończy się albo sprzedażą, albo konsultacją w studiu. Tutaj trzeba się skupić na jakości leadów, żeby to były właśnie nowe samochody i osoby z budżetem, zamiast ich ilości, bo no nie ma sensu docierać do osób, które po prostu mają stare samochody, bo oni i tak nie kupią usług premium. Tutaj musimy właśnie stworzyć kampanię nastawione na konwersję, czyli to musi być wyraźny call to action ukierunkowane na wypełnienie takiego formularza. I jak zoptymalizować taki formularz kontaktowy? Muszą być pytania kwalifikacyjne, czyli najważniejsze: model, marka i model samochodu i rok produkcji takiego samochodu. Żebyś już na wstępie wiedział, jaki to jest klient i jaki on ma samochód. Warto też zakomunikować wartość na etapie formularza, czyli po prostu wypełnij formularz, aby otrzymać darmową konsultację. I jak wygląda proces obsługi takiego leada? Warto się z nim jak najszybciej skontaktować. Jeśli możesz się kontaktować od razu, to po prostu kontaktuj się od razu. Kolejna rzecz to jest rozmowa kwalifikacyjna, czyli tutaj oceniasz potrzeby i budżet klienta już na tej rozmowie. Ja tutaj rekomenduję dwie ścieżki zamknięcia. Pierwszy to jest bezpośrednia sprzedaż z pobraniem zadatku dla zdecydowanych klientów, ale jeśli klient potrzebuje trochę więcej informacji i nie jest do końca zdecydowany, to wtedy umawiamy się z nim na konsultację w studiu. Kluczowe elementy właśnie takiej rozmowy kwalifikacyjnej z klientem to jest właśnie potwierdzenie szczegółów samochodu, jaka to jest marka, model i oczekiwań klienta, czyli tego, co oczekuje. Przedstawiamy mu wtedy takie rekomendowane rozwiązania, jak możemy mu pomóc. Prezentujemy potencjalne terminy i właśnie jak wygląda cały proces i informujemy o zadatku gwarantującym rezerwację terminu. Nagrałem właśnie film z opisem takiego konkretnego skryptu, Podeślę go w linku w opisie. Tak, i teraz przejdę do tego, jak przeprowadzić taką właśnie konsultację z klientem, jeśli on nie jest jeszcze do końca zdecydowany. Więc po wypełnieniu formularza, jak rozmawiamy z tą osobą i widzimy, że ta osoba nie jest do końca zdecydowana, to wtedy zapraszamy go na taką konsultację. Tutaj wybieramy konsultację w terminie dogodnym dla klienta. Taka sesja zazwyczaj trwa od 30 do 60 minut. Warto mu zaproponować jakiś poczęstunek, jakieś ciastko, kawę, żeby właśnie czuł się też taki zaopiekowany i wtedy dostosowujesz indywidualne rekomendacje dla jego konkretnego samochodu i jego konkretnych potrzeb. Czyli jeśli widzisz, że klient na przykład będzie używał samochodu przez 6-7 lat i ma na przykład jakiegoś drugiego Mercedesa, to wtedy dostosowujesz zabezpieczenie do jego konkretnego użytkowania i też do jego konkretnego budżetu. Tutaj też warto zaprezentować prestiż i ekskluzywność Twojego samochodu, Twojego studia i właśnie materiałów, których użyjesz. Czyli tutaj pokażesz mu materiały, jakie będą użyte na jego samochodzie, porównasz na przykład powłokę, folię albo różne rodzaje folii, jakie macie, prezentujesz właśnie sprzęt, jaki masz, jaką masz przestrzeń dedykowaną do zabezpieczenia jego samochodu i przykłady aut zabezpieczanych w studiu. Czyli jeśli masz jakieś zdjęcia jakichś fajnych samochodów albo samochodów, które są podobne do samochodu, który ma ten potencjalny klient, to też warto mu je pokazać. Jeśli klient nie zdecyduje się na rozmowę, na umówienie już terminu, to wtedy przesyłasz mu spersonalizowaną ofertę na maila. Warto zrobić follow-up telefoniczny, jeśli właśnie nie podjął tej decyzji na rozmowie. Cały czas komunikujesz mu, że masz cały czas ograniczoną liczbę miejsc na zabezpieczenie samochodu, żeby właśnie skłonić go do podjęcia decyzji, żeby zabezpieczył auto w Twoim studiu. Tak właśnie powinien wyglądać ten proces konsultacji. No więc dlaczego powinieneś wdrożyć system pozyskiwania klientów przez płatne reklamy w Twoim studiu detailingu? Topowe studia w każdym regionie intensyfikują działania reklamowe i przejmują klientów, którzy mogliby po prostu trafić do Twojego studia. I tylko studia z systemem pozyskiwania klientów premium utrzymają swoją pozycję. Jeśli będziesz się rozwijał, to po prostu nie będziesz stał w miejscu, tylko Twoja firma będzie traciła z każdym miesiącem. Tak to aktualnie wygląda przy rosnącej z każdym miesiącem konkurencji. I większość studiów, które nie zainwestują w zaawansowane strategie reklamowe, po prostu w ciągu 12 miesięcy zostaną zdegradowane do roli podwykonawców dla liderów, którzy będą przejmować rynek za pomocą właśnie płatnych reklam i będą przejmować większość klientów. Tak to według mnie wygląda. Dzięki za oglądanie. Cześć.